Ale, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Minecrafta. I słuchajcie, jak widzicie, nie wiem, czy wy to widzicie, ale ja tutaj widzę, zobaczcie, gdzie my jesteśmy. Ja tutaj się, że tak powiem, obudziłem dzisiaj i widzicie, jestem w jakimś więzieniu, ja nie wiem, gdzie to jest. Co to ma znaczyć? Słuchajcie, ale jeszcze przed odcineczkiem pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję, bo to mi, tak nie wiem, no chyba mi to pomoże wyjść z więzienia. I my, słuchajcie, tutaj się zaraz zastanowimy, czy nie ma tu jakiegoś wyjścia. Halo, czy jest tu jakieś wyjście? No nie ma. Halo, pomocy! Jest tu kto? Dzień dobry!
Halo, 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 halo.
Halo, halo, chwila, czy tam jest Kloc? Czy mi się wydaje?
Dzień dobry, dzień dobry.
Ej, siema! Czekaj, czekaj, przecież ty jesteś moim nauczycielem. Halo, co tu się stało?
Dzień dobry.
Gdzie ja jestem w ogóle? Powiedz mi.
Jak tam więzień dzisiaj, jak tam się czuje więzień?
Ale co, ale czekaj, poczekaj chwilę, Kloc, posłuchaj mnie. Uspokójmy się.
Jak ti kloc? Ja jestem dzisiaj twoim panem, tak?
Co?
I tak mnie masz nazywać.
Co? Panie Kloc, ja bardzo przepraszam, ale powiedz mi tutaj doszło do jakiegoś nieporozumienia. Co ty mi tutaj zrobiłeś? Ja pamiętam, że spałem sobie w moim domku, tak tam wiecie, tam gdzie jest moje pole marchewek i wiesz, co się stało? I się budzę tutaj. Co się ze mną stało? Nie mam żadnych itemów.
Kurde, nie wiem, co się stało, ale... Dobra, dobra, nie będę cię owijał w bawełnę, tak?
Co? No?
Po prostu zamknąłem cię tutaj na 24 godziny do odwołania i bo tak to kazał twój stary i po prostu tak zrobiłem, tak?
Co? Nie, niemożliwe. Jak to? Mój tata na pewno mi nie kazał tutaj zostać. Patrz jakie...
Twój tata kazał cię zamknąć, ponieważ źle się zachowujesz i twoje czyny...
Co? Ale patrz, jakie ja mam łóżko, a to jest za twarde łóżko. Co z tego, że jest zielone? Ono jest za twarde.
Nie interesuje mnie to, tak? Nie obchodzi mnie to, synek. Ty myślisz, że w wojsku mają miękkie łóżka?
Co? No, no nie wiem, no nie wiem.
Kurde, co ty sobie wyobrażasz, kurde? To nie wiem, co ci jeszcze mam dać tutaj? Frytki i co? I kebaba może?
No mógłbyś frytki dać, frytki. Może nie wiem, jeszcze jakąś Coca-Colę.
Tak.
Nie wiem, no.
Jesteś jakiś chyba walnięty, synek. Jesteś walnięty.
Dobra, dobra, wypuszczaj mnie w tej chwili, ty klocu tutaj jeden.
Dobra, wypuszczę cię, synek, ale powiem ci tak, powiem ci, od razu ci mówię.
Wypuszczaj mnie. Dobra, uff, jestem na zewnątrz. Co?
Nawet nie próbuj uciekać, bo nie masz szans, nie masz szans po prostu.
Jak to? Nie no, jak to nie mam szans? No dobra, okej, powiedzmy, że ci tutaj wierzę. Może tak być, okej. No dobra, czyli co, czyli mówisz, że idziemy tutaj na lekcję do przedszkola, tak? Okej, ja tu się będę dobrze zachowywać, wszystko będzie w porządku i generalnie ja tutaj się, że tak powiem, będę dobrze zachować.
Tak, musimy wykonać lekcję, synek, bo nie jest kolorowo.
Okej, czekaj, tu jakaś pajęczyna jest, dobra, ja tu nie mam żadnych itemów.
No, dawno, dawno nie sprzątałem, można powiedzieć.
No widzę, widzę, że tutaj nie sprzątałeś.
Bardzo dawno.
Ej, czekaj, co tu się dzieje?
Tutaj się ten... O kurde.
Ej, co? Chwila.
A, bo woźny chyba niedożywiony jest. Bo tutaj trzeba mu jedzonko rzucić.
Niedożywiony jest! Jaki zielony się stał.
Niedożywiony, niedożywiony.
A ja się boję, że on taki agresywny chyba jest nawet.
Tutaj się coś...
Ty, no nie wiem, dobra, dobra, nieważne, nieważne, zostaw go, zostaw go, bo on jakiś taki zielony się stał, nie wiadomo co.
Ej. Chodźmy stąd, chodźmy stąd, bo to... Złe rzeczy się z nim dzieją.
Dobra, ale posłuchaj, czekaj, no jest pajęczyna, ale to jest wszystko przez ciebie, że ty stary tak nie sprzątasz tego przedszkola.
Jezu, ile to jest pajęczyny! Stary, bo to nie jest moja wina, no co ja mam tu wszystko robić?
Czekaj.
Kurde, budowałem to dopiero...
No tak, no.
Zero odpoczynku, tak? Zero odpoczynku, ale tutaj nawet jedzenie zgniło, widzę.
Co? No jak zero odpoczynku? Zobacz, no co, zgniło jedzenie, a ja głodny jestem. Dobrze, że mi stejka dałeś, ja zabrałem temu woźnowi, nie.
Dobra, synek. Ej, co? Oddaj tego stejka, oddaj go.
No dobra, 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 Już, już, już.
Nie wolno, kurde, to jest moje jedzonko, tak?
Już, już, już.
Tutaj masz jedzenie i proszę się tym zadowalać.
Dobra, już, spokojnie, spokojnie. Co, takie zgniłe mięcho mam jeść? Ty, no chyba cię pogrzało. Nie, ja stąd uciekam, ja stąd uciekam. Już tutaj nic nie ma.
Synek, wracaj tu, nie uciekniesz nigdzie.
Ej, co? Nie! Jak to? Przecież to jest... Chwila, co tu się stało? Czemu to jest wszystkie wszędzie kraty?
No synek, wszystko jest zakratowane, nie masz szans na ucieczkę w ogóle i stary, ty tutaj w ogóle nie możesz wyjść stąd. Już nie wejdziesz stąd.
Jak to? Dlaczego? Ale przecież ja tutaj nie chcę być cały czas w przedszkolu. Co to ma znaczyć w ogóle?
No bo synek, nie interesuje mnie to, że nie chcesz być. Właśnie chodzi o to, żebyś tutaj odbębnił swoją karę po prostu.
Nie, dlaczego? O nie, no nie, proszę cię, błagam, no tylko nie tutaj. Ja nie mogę nigdzie wyjść, naprawdę.
Synek, synek, twój stary mi powiedział, że źle się zachowujesz i tak ma po prostu być.
Co? Ta na pewno, nie, tak nie jest, tak nie ma. Ja ci nie wierzę.
Jesteś zły, jesteś po prostu zły.
Ja ci tutaj nie wierzę, ja ci nie wierzę po prostu. Ja muszę tutaj wiedzieć, że to na pewno mój tata tak chciał, bo ja ci coś tutaj nie wierzę. To tutaj coś się dzieją, złe rzeczy mi się wydaje. Z tobą się dzieją jakieś złe rzeczy.
Jakie złe rzeczy? Złe rzeczy to się właśnie dzieją w twojej głowie.
Nie, dobra, ja uciekam, ale na WF, na lekcję WF-u.
W twojej głowie.
Co? Dlaczego nie mogę tutaj przejść?
No nie wyjdziesz, no synek, ale gdzie ty chcesz wyjść, kurde, co ty?
Chwila. A przecież to miała być lekcja WF-u. No chciałem wyjść. Czekajcie, może się da przedostać się da. Nie, no nie da się przedostać tędy.
Ta, dobra, nie ma szans, żebyś stąd w ogóle uciekł.
Nie, no dobra, spokojnie, spokojnie.
No i możesz próbować 10 razy.
Nie, no dlaczego? I co ja mam tutaj? Mam tutaj być jeszcze bez stolika? No dobra, no. I co, mamy lekcję zaczynać?
Synek, musimy ci tutaj parę takich ostrych, ostrych pytanek zadać, żebyś, kurde, żebyś, wiesz, jakby musisz się poprawić po prostu i...
Co? Jakie ostre pytanka? No chyba cię pogrzało. Jakie ostre pytanka?
Tak, tak. Ja w tym momencie zamieniam się w nauczyciela i zadaję ci jakieś fajne pytanko.
Jak to? Nie, ja tutaj nie chcę, ja idę do kąta, ja idę do kąta.
Synek, gdzie do kąta?
Co to jest? Co to jest za redstone?
Chcesz stąd wyjść? Chcesz stąd wyjść?
Nie, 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 nie chcę, dobra, przepraszam.
To ja ci radzę tutaj odpowiedzieć na pytanko, bo te 24 godziny się może przedłużyć w 5 dni kolejnych.
Dobra, dobra, już, już, już nie będę, dobra, przepraszam. Przepraszam, przepraszam. Już nie będę, nie, już nie będę, dobra, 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 może być.
Dobra. Dobra, pierwsze pytanko.
Okej, jakieś pytanko fajne, ale wiesz co, nie no, czekaj, jakieś takie, bo słuchaj, bo ja dostałem 2 minus ostatnio, nie?
No.
To weź mi jakąś lepszą ocenę daj, dobra?
2 minus.
Teraz daj mi lepszą ocenę.
Dobra, dam ci jeden. Dam ci jeden. Pasuje ci?
Co? Nie, jeden jest to okropną oceną. Gdzie ty się wychowałeś?
Jeden do dziennika.
Gdzie ty się wychowałeś?
Dobra, synek.
Nie.
Pytanko, czekaj, pytanko może być praktyczne z matematyki. Dobra.
Co? Jakie pytanko z matematyki?
Policz, ile marchewek wywaliłem.
No. Uwaga, czekaj, czekaj. No nie wiem, ile marchewek.
A nie wiesz tego.
Co?
Ile tu jest marchewek?
No ile to jest marchewek? No dwie marchewki tu są. Dwie marchewki ja widziałem.
Jezu.
Co?
6. No 6 wywaliłem.
6 marchewek! O, no nie, no ja musiałem je wziąć, miałem je zabrać.
No raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Co ty, kurde?
No pokaż mi, pokaż, pokaż, pokaż mi. Ty no faktycznie, no 6 marchewek, no ale to wcześniej też było 6 marchewek.
No i 6 marchewek.
Ty mi tutaj oszukujesz, kloc. Ja ci tutaj nie wierzę.
Synek. Dobra, jedynka.
Co? Jaka jedynka?
Dobra.
Jaka jedynka? Nie, no nie ma żadnej jedynki. Zostaw mnie tutaj, ty głupi nauczycielu, ja stąd uciekam.
Dobra. Nie obchodzi mnie to. Test siły.
Nie wiem, nie wiem, muszę gdzieś uciec, nie, muszę gdzieś uciec.
Co ty robisz?
Nie, no nie mam gdzie uciec, Pomocy!
Synek.
Dobra, przepraszam, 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 nauczycielu.
Pogniewamy się zaraz. Wrócisz do więzienia i nie będzie kolorowo.
Już nie będę, dobra, przepraszam, już nie będę. Naprawdę, przepraszam.
Chodź do tablicy i nie dyskutuj teraz w tym momencie.
Okej. Już. Ty, a jak będę się grzecznie zachowywał, to chyba nie wracam do więzienia, nie?
No to pomyślimy, pomyślimy, może nie.
Co? Jest, dobra, okej, dobra, to ja będę się tak grzecznie zachowywać, że ja cię kręcę.
Dobra. Synek, tak, powiem tak.
Dobra.
Musisz to zniszczyć.
Okej, co się dzieje?
Test siły, musisz to zniszczyć gołymi rękami.
No. Gołymi łapami mam to zniszczyć.
Tak.
Czekaj, niszczę, niszczę, niszczę.
Test na debila, po prostu musisz to walić z całej siły.
Ja cię kręcę. Nie, no ja nie mogę, stary. Nie, ja nie wytrzymam.
Co nie możesz, kurde, nie obchodzi mnie to.
No nie, po prostu. Ała, ała, nie bij mnie.
Nie obchodzi mnie to, że cię łapy bolą, masz to zniszczyć.
No nie, ale przecież to jest tak gorące, ja już mam tutaj wystarczająco tego treningu siłowego.
Kurde, tam jakiś kupiec. Synek,
Ja cały czas kopię.
ty się wychowywałeś w dżungli, jak ty masz problem w ogóle z takim czymś, kurde, ja nie rozumiem tego w ogóle.
No bo nie wiem, no bo, no wiesz co, bo ja już po prostu nie wiem, no źle się odżywiam, no co ty, na zgniłym mięsie, ja tego nie rozbiję, dopóki nie zjem porządnego posiłku.
No wal w to, wal w to, synek, wal w to, kurde. Jezu. Dobra, dobra, denerwujesz mnie, dobra. Masz tutaj jednego i mnie nie obchodzi to.
Co? No surowe mięcho, no dobra, no lepsze surowe mięcho niż nic.
Surowe, ty jeszcze narzekasz.
No, masakra z tobą jest jakiś tutaj kompletnie zły nauczyciel, moi drodzy, to się przytrafił.
Jezus Maria. Masz to... Ta, zły nauczyciel, po prostu masz to zniszczyć i nie obchodzi mnie to.
Dobra. No dobra, już niszczę to niszczę, ale kurczę, blok złota to jest bardzo dużo. Dobra, chwila, chwila, uwaga. I koniec! Zniszczyłem, tadam! I co?
Jezu, dobra, dobra, to jest jedyne zadanie, jakie udało ci zaliczyć. Proszę mi oddać ten bloczek, proszę to oddać.
Ale ja nie mam bloku, bo on nie wypada z tego.
A no dobrze, dobrze, dobrze.
O nie! Wiesz co, ale...
Plusik będzie za dobrą informację.
No dobra, to przynajmniej tyle dobrze.
To tak.
Wiesz co?
Tutaj tak. 0 punktów.
Czyli tak... Jak to 0 punktów?
1 plus plusik.
Nie, czyli dobra, czyli jaka ocena? Jaka ocena? Jaka ocena, panie nauczycielu?
Dostałeś tak, czekaj, dostałeś 0 punktów za pierwsze, punkcik za drugie.
No.
No i plusik, no to będzie razem 1 plus chyba.
I koniec. 1 plus!
Tak.
Nie, ja nie mogę, ja zaraz nie wytrzymam tutaj.
Ale dobra, dobra, czekaj, czekaj, jakieś pytanko z matematyki.
Jak to?
Jeszcze, jeżeli odpowiesz na to pytanko, to ci zaliczę.
No. Dobra, niech ci będzie, niech ci będzie.
Dobra, ile to jest tak?
Aha.
32 razy <laughs> 90.
32 razy 90. No nie wiem, co to jest za pogłupione pytanko. Przecież nikt tego nie rozwiąże nigdy.
Jak nie, synek, to jest łatwe pytanko.
38 razy 90, co? Jeszcze pewnie pomnożyć przez 1000, podzielić na 2000.
<laughs>
Weź ty chłopie, w ogóle, nie wiem, z pytanka, nie wiem skąd w ogóle bierzesz.
Synek, dobra, nie umiesz na to odpowiedzieć, to jest bardzo łatwe pytanko.
Ale przecież to jest przedszkole, jak to wygląda, to jest na poziomie jakiejś szkoły, a nie...
No jakie w przedszkole, synek? Ty już jesteś drugi raz w przedszkolu, ty powinieneś umieć takie rzeczy, no.
No i co z tego, ja żadnego tutaj, no nie wiem, naprawdę, wiesz co, z tobą to są takie rzeczy okropne, że tutaj nie wiem, ręce mi opadają, no kompletnie.
Dwa razy w przedszkolu, jaki tuman.
Ty się tutaj nie nadajesz na tego nauczyciela, jesteś najgorszym nauczycielem, jakiego miałem.
Synek, tobie ręce, jak ty nawet rąk nie masz, kurde, żeby ci opadały.
Co?
Synek, dobra, kolejne pytanko. Czekaj, pomyślmy.
Dobra, kolejne pytanko. Pytanko tylko, żeby, wiesz, nie wiem, ile co, no jakie pytanko, wiesz co, nie, ja walę te pytanka, ja nie będę się tutaj z pytankami użerał.
Nie, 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 synek, jakie wale? To jest, masz ostatnie pytanko, jeżeli uda ci się odpowiedzieć, zmieniam ci jedynkę plus na coś innego, jeżeli nie, to koniec, to po prostu już nie zdałeś znowu i kolejny dzień w więzieniu będzie.
No dobra. Okej, może być, niech ci będzie, niech ci będzie, niech ci będzie. Mhm.
Dobra.
Co? Kolejne więzienie? No chyba nie.
Tak. Dobra, czekaj. Ile to jest?
Ile to jest co?
Czekaj, 20 razy 15.
20 razy 15. 20 razy 15 to jest 20 plus 20 plus 20 plus 20. Nie wiem, no jakieś 1500 załóżmy, o. Dobrze trafiłem.
Czekaj.
Ty, no chyba nie, no.
No nie, synek, no ty jesteś chyba jakiś chyba walony.
Jak to? No nie.
No jakie 1500? Dobra, 1500, synek, to ja nie wiem, synek.
Dobra, nie. Dobra.
Dobra, idziesz, wracasz do więzienia i mnie to nie obchodzi.
Tak być nie może. Co, wracam do więzienia? Jak to? Naprawdę? Ale czekaj, a jaką ocenę dostałem?
Tak.
Dostałem lepszą ocenę czy gorszą?
1 plus.
1 plus!
1 plus.
Zostało przy tej samej. Czekaj, a może mogę się przytulić tutaj do niego, tutaj do tego recepcjonisty?
Możesz.
No dobra, tutaj tak przytuliłem się.
Możesz.
Dobra, jedz tutaj porządnie, bo on tutaj źle je, no musisz go, no źle go odżywiasz.
Jak tego chcesz.
Ja też, słuchaj, tutaj nie wiem, co ty mi robisz. Jakieś straszne rzeczy.
Chcesz może iść do kibla, synek, jeszcze? Tak, tutaj, bo jeszcze tutaj będę spędzał całą noc, więc...
Do kibelka? Tak, dobra, a to czekaj, a to nie wchodź tutaj, nie wchodź tutaj, nie wchodź tutaj.
Dobra, spokojnie.
Dobra, dobra, czekajcie, słuchajcie, dobra, kryjemy się w tym kibelku i słuchajcie, nie, tak być nie może, słuchajcie, my będziemy uciekać z tego więzienia oczywiście, musimy tutaj zrobić jakieś tajne przejście, jeszcze nie wiem do końca, nie będę tutaj niczego robił, ale słuchajcie, naprawdę, na dniach, słuchajcie, oczekujcie tutaj, że tutaj wykopię coś, bo nie mam na razie przy sobie żadnych itemów, wszystko mi ten kloc zabrał, ale słuchajcie, ja się tutaj nie poddam bez walki i wiecie co, jak tylko będę miał okazję, to ja się stąd wykopię, stary, i wyjdziemy z tego więzienia, słuchajcie, wiecie co, tak zrobimy, dobra, zrobiłem szybko kupę, dobra, już zrobiłem, halo, halo, już zrobiłem kupę, siku, gdzie ty jesteś?
Halo, synek?
No, tak, już wszystko tutaj elegancko ten i teraz już mogę do więzienia wracać.
Zrobiłeś? Dobra. Proszę tam i tamtą stronę iść, a nie obracać się do tyłu.
No już, dobra, ty szkielecior jakiś, pomóż mi go zabić.
Pokonaj go, pokonaj go.
Nie, ja mam go pokonać, no dobra, dobra, gołymi, dobra, dobra, biję go, biję go, biję go, biję go, biję go, ała, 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 ała.
No masz go pokonać gołymi rękami, kurde, synek. Mogę ci pomóc jednym szocikiem tutaj, o.
No dobra, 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 czekaj, bo tutaj zaraz zbiję te, o, uff.
Dobra, już go musiałem dobić, bo
Ty, prawie ty byś mnie tutaj, że tak powiem, uderzył. No wiesz co, masakra, dobra, to ja tutaj wchodzę do tego więzienia, okej.
za słaby jesteś na to jeszcze. Ta, chyba cię powaliło w tym momencie, synek.
Co, no jak to, ale...
No chyba sobie robisz ze mnie jakieś jaja teraz.
No dobra, no co, tutaj?
Właź tu i mnie nie denerwuj, tak?
Ale znowu do tej celi takiej przebrzydłej, no dobra, mogę stąd jakoś wyjść?
Proszę, proszę mnie nie denerwować.
A dostanę jakieś jedzenie, a jakieś jedzenie nam dostanę jedno chociaż.
Nie możesz. Dostaniesz.
O, no co? No chyba ci pogrzało, ja mam to jeść, no dobra, no lepszy.
No masz to jeść, no dobra, no synek, czekaj, czekaj, co my tu możemy ci dać?
No dobra, no zjadłem, niech ci będzie.
O, a może byś chciał coś takiego?
Nie, no posłuchaj. O, tak, co? Co ty mi dałeś? Co to jest jakaś przekąska?
Oko pająka.
Fuj, ohyda, ble!
Dobre, dobre oczka.
Ale przebrzydłe, no ja tego nie będę jeść, weź to, wywalam to.
Miam, miam. <chuckles>
Nie będę tego jeść, dobra, idź ty klocku jeden, nie chcę cię widzieć, słuchaj.
Dobra, masz tutaj, żebyś przeżył po prostu.
O, ale czekaj, ale czekaj, bo ty mnie nie wywaliłeś z tego.
No, sorry, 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 sorry.
O, dobra, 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 okej, udało mi się, dobra.
Dobra, synek, nie wiem, widzimy się za 2 dni, pozdro.
No, co za 2 dni? Halo! No nie, moi drodzy, za 2 dni, a mam tylko jednego stejka, widzicie, to jest coś okropnego, ale nic, moi drodzy, na pewno się stąd wydostaniemy, bo tak być nie może. Tutaj widzę jakieś przejście, znaczy jakieś światło, tak być nie może, słuchajcie, my się stąd będziemy wydostawać, ale na razie, na dzisiaj bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcineczka, a my widzimy się w kolejnym odcineczku o 18:30. Na razie, cześć, cześć!